No jestem tylko ciekawy, co on tam znowu wymyślił, nie?
<laughs> Znając Mikiego, to raczej nic mądrego.
Ty co za piknik tu urządzasz, synek?
Siemka. Otóż przygotowałem dla was super challenge. Będziemy strzelali dla rozładowania emocji po sezonie 2022 w te oto super rozłożone cele.
Trochę duże.
Elegancko!
Po 2022 roku doszły nas słuchy, że strzelamy do zapałek, że południe nie potrafi strzelać normalnie tylko do jakichś włosowych wielkości, więc na...
No ale to jest za duże po prostu. Jak chcesz to strzelać, to ja dorzucę tą amunicją tam.
Proszę zobaczyć.
No ale jaki jest fun factor, jak wiadomo, że trafisz?
No nie wiadomo.
Jak nie?
Bo tu są takie fajne cele. O, proszę zobaczyć. Bardzo ładny. Dźwięczny.
A to?
No, a my będziemy strzelali właśnie do zapałek.
Ja jeb.
<laughs>
Shoot ready. Stand by.
Czy ty jesteś normalny?
Zasady będą proste. Będziemy strzelali tak, jakbyśmy strzelali karne. Tak zwany futbal. Losujemy, kto zaczyna. Trzeba strzelić w 5 seriach zapałeczkę, wtedy mamy wygraną.
Nie wiem, czy tam dnia starczy.
Losujemy, kto zaczyna.
No.
Zrobimy jakiś system losowania, żeby był jak najbardziej losowy się da.
No.
Zaczyna powiedzmy...
Ja mam taki system, jakby co.
O, Przemek już coś pewnie wykombinował. Będziemy ciągnąć, albo nie będziemy.
Nie, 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 nic nie będziesz ciągnął.
Dobra.
<laughs> To nie ten film, wiesz?
To może przegram. A, żeby nie grało, żeby nie było, że gramy o złote kalesony, to nasz organizator konkursu, który może zostać naszym sponsorem oczywiście, przygotował ten oto wspaniały i jakże zacny zestaw amunicji 22 lury.
Czy to są same kartoniki? A nie, ciężkie, dobra.
Ciężkie, no poza tym w środku, no ale...
Dobra.
Także zwycięzca zgarnia wszystko.
No dobra to.
Wszystko?
No wszystko. Będzie zapas na co najmniej 2 dni.
2000... 2,5 tysiąca. To się opłaca. <laughs> Dobra, to przesuńcie się, weźcie mnie to.
Losowanie. Losowanie, losowanie.
Aha, losowanie. Dobra.
To co?
Przemek, jaki masz ten?
Papier, nożyce?
Nie, ja mam fajną tą, taką, nie, loterię romską.
Romska loteria, no.
Znacie?
A ty masz szczęście, to pewnie wygrasz, no ale dobra.
Ja powiem, no ale to trzeba po prostu, to musi być losowe, więc zamykam oczy i zaczynam losować.
No, no.
No ja, na mnie wypadło.
Kurwa, no mówiłem! Wiedziałem, że wygra, ty masz zawsze farta, kurde.
<laughs>
No ale dobra. A kto będzie drugi?
No to romska loteria.
Musisz wylosować.
No to losuj.
No.
Drugi, zawsze brązowy.
2,5 tysiąca pestek to nie w kij dmuchał. Trzeba pomóc szczęściu.
Nie ma montażu jakichś oszukistowskich narzędzi.
Jakich oszukistowskich? Najtańszy bipod.
Tak?
Aha. Na buńczka.
Co to masz pan za procy? Co to jest? Co to jest? To jest ten Vergara.
Proszę pana, specjalna, sprowadzana na zamówienie broń do celów tych kłusowniczych, znaczy sportowych.
No tak. Jak tam grzanie lufy, panie prezesie?
A, bo mnie to wyskoczyło.
Co panu wyskoczyło?
<laughs> Ja już zdupił. <laughs>
Jesteśmy wyzerowane. Chłopaki ze Shooters Syndicate podejmują wyzwanie. Po losowaniu w 100% losowym zaczyna Radla. Także zapraszamy pana.
Przemysław R. Czy worek możemy mieć?
Ja, ale w spodniach ino.
Jeden element.
Podłożony.
Nie, nie zgadzam się. To może Wimado to od razu w dupi.
No to dobra, jedna pestka
No ale będzie, ale będzie. Nie, żadnych worków. Koniec, kurwa, powiedziałem. Koniec tych oszustw. Nie wchodzi, ej. Nie wchodzi. To jest zdupiony.
to pewnie przez ten nadmiar farby czerwonej.
Trafi czy nie?
Obawiam się, że niestety trafi. Kontrola oddechu.
Możecie zamknąć mordy na chwilę?
Kontrola oddechu, widzę.
Nie jest napisane nigdzie, że musi być cicho.
Ha, ha, ha! Trafiona.
Zmiana! A teraz ja. No tak. Sprawdźmy w takim razie. Zaraz a mam nadzieję, że strzelałeś na najmniejszym. Na największym?
Nie jest napisane nigdzie.
Człowiek! A czemu żeś pan trafił drugą od lewej zamiast skrajną? Pewnie celowałeś tą...
Nie jest napisane, którą trzeba
Źle celował.
Celowałeś w lewą,
On celował w pierwszą, a trafił w drugą.
Nie jest napisane.
Picem. Znając życie.
Czy los, czy co? Trafiłeś?
Muśnięta, ale nie urwana.
<laughs> Czerwone najszybsze. Czerwone najszybsze. Znaczy, szkoda, że nie trafiłeś, przyjacielu. Chciałem powiedzieć. No, przepraszam.
Uuu!
Pudło?
Trafiony!
Czyli...
Jak to?
Jak to? Sam wymyślił jeszcze to w dupie.
Miki.
Ej, moją odstrzeliłeś.
Miki, tam. Tam.
Tylko oszczędzaj te zapałki, bo więcej nie mamy. Patrzy prawym okiem, lewą ręką strzela.
Droga trafiona!
Robi się gęsto!
Czujesz presję, Miki?
No czuję właśnie. Czuję pressing. O, wreszcie, kurczę.
Trafiona?
Trafiona. To chyba za łatwe to mamy faktycznie.
No.
Ale szczerze powiedziawszy, nie umiem się złożyć do tego karabinu. Nie widzę w ogóle światła w lunecie. Nie wiem, co się dzieje.
No, ktoś mi podwędził amunicję. A jak przestrzeliłem ją na pół, to się liczy czy nie?
Jak na pół.
Dyskwalifikacja.
No, pół. Przestrzeliłem, że pół się rozpadło od zapałki.
Niemożliwe.
Niemożliwe.
Oszustwo.
No to chodźcie zobaczyć.
No to jak się rozpadło pół.
Rozładowany. Komisja kontroli gier i zakładów. No jest pół zapałki odstrzelone.
No jest. No rzeczywiście.
Trafiona.
<laughs> Zobacz.
No.
Idealnie.
Porządna robota.
Zniszczyłeś.
Wyharatana.
Widać, że Jarek był zegarmistrzem.
Wyharatana.
Wyciąg pan.
A tutaj też zobacz, widzisz.
No ty tak strzelasz właśnie. Lobem. No ładuj te zapały. A to
Ja wam powiem tak.
trzeba wyskrobać.
Jeżeli, mnie kręć tu, mnie teraz.
Ja teraz będę.
Jeżeli chcieliście być kiedyś sportowcami, ale nie lubicie biegać, nie umiecie pływać i jesteście grubi, to ten sport jest właśnie dla was.
Trochę. Tylko trochę jesteś gruby, nie przesadzaj.
No to będzie za łatwe.
Która jest? Ja ostatni strzelałem. To była druga seria i mamy 2 na 2.
Ja jeden.
Pudło!
Cieszy mnie to. <laughs> Niezmiernie.
Czekaj. No nie, pudło, zdecydowanie. Ale myślałem, że...
Musiałeś sprawdzić, czy nie odpadła jeszcze po czasie.
Nie, że może jest złamana, wiesz. Ale nie jest.
Czy pocisk nie doleciał z opóźnieniem.
Jakbyście się zastanawiali kiedyś. Dlaczego prowadzimy ten kanał we trójkę? No dlatego, że jak robimy zawody, to każdy jest na pudle. Seria trzecia.
Jest.
Pudło!
Też widzę, że to...
Nie.
Pudło?
Pudło.
Serio?
Ja mam jakiś...
Pozdrowienia dla pudlarzy.
Woohoo! Widowni nie ma. Może i dobrze, bo to później człowieka tak peszy, nie?
Musło! Czyli to była...
Srusło.
Będzie ślad, na zapałce będzie ślad, ale nie...
Czyli jak jej nie złamało,
Nie.
Trzeba odstrzelić.
to pudło. Ja próbuję zobaczyć, która jest najgrubsza po prostu.
Się od grubych już odczep, dobra?
A to jest odwrotnie proporcjonalnie niż w klubie.
Jest napięcie. Stawka jest wysoka. A mi idzie do dupy. <laughs> Nie wiem, co z tym zrobić.
Pudło.
No. Coś się, proszę Państwa, wydarzyło takiego, że nie da się trafić w zapałkę. Czy faktycznie pole magnetyczne na południu sprawia, że kule inaczej lecą?
Mi się wydaje, że to chodzi o wilgotność powietrza.
Rozgrzana lufa. Znowu mam szansę się zrównać, ale czuję tak dużą presję, że niestety moja psychika właśnie...
Przełącz sobie tu, bo tu masz na mis.
A, fire. Miss Fire.
Nie, to miałeś mis włączone. Teraz masz hit. Teraz.
O, teraz lepiej. Nie słychać tego.
To jest człowiek robot. Na osiedlu do niego mówią pół człowiek, pół litra.
Trafiona, no wreszcie.
Jest? Czyli
Ta, co już była dwa razy nadszarpnięta, pierwsza z lewej została nadszarpnięta do końca.
ex aequo.
Podmuch wiatru ją.
Czyli ex aequo.
<laughs> Egzekwo. Zaliczamy sobie każdy po punkcie, bo każdy w nią celował.
<laughs> Dobra. Barbie, teraz jak trafisz, to wysuwasz się na prowadzenie.
Więc spudłuj.
Jak trafisz, to jesteś pierwszy.
No, teraz będzie ostatnia seria już? Trzeba będzie to chyba przedłużyć.
A chuchnij teraz.
Nawet jak Bambi trafisz, to ci będzie odrobił, może sobie dymownik wypił.
Jest?
Yeah!
Pudło.
Pudło.
Za nisko i naruszyłem trochę strukturę
Ja to molekularną.
statywu!
Jony powietrza odepchnęły, bo akurat przelatywał samolot, kurwa.
Statywu! Statywu! Coś się skiepściło, no.
Mówiłem, że się celował w statyw zapałkowy. Teraz Przemysław R. Pokaż ten jego żyroskop.
Fuck off.
Żyroskop se przyczepił i kompensuje wszystkie drgania harmoniczne lufy.
Zaraz ci przestrzelę ten mikrofon i będzie ta kurwa się śmiała. Proszę, już jestem w celu, widzicie to? To jest... Nic z tego!
Jest szansa <laughs> wyjść naprzód.
Ostatni strzał.
Akurat zaczęło wiać.
Ej, to ja nie wiedziałem, to mi się bardziej przyłożył, ej. To nie wiedziałem, to ja muszę powtórzyć, bo ja nie wiedziałem tego. Ej, no... Ja nie wiedziałem po prostu.
Ej no tej! Woohoo! Nie trafiłem.
<laughs> Tak myślałem.
No to jest lipa.
Czyli Barbie, jeszcze Barbie ma szansę, nie?
<laughs> Jeszcze ja.
Jak Barbie to trafi, to wygrał. A jak nie trafi, to dogrywka jest. Dogrywka jest, wygląda, ja mówię, jak wygląda dogrywka.
Pojedynczo.
Wygląda dogrywka tak, jeżeli nie trafisz,
To odpada. Znaczy, jeżeli trafisz, no to jedziesz dalej. Jeżeli nikt inny nie trafi, to ty wygrywasz.
nie, inaczej robimy, to wtedy ty, jako że ostatni strzelałeś, nie ma już losowań.
Jedna ta. Żadnego losowania.
Nie ma, po prostu ty trzymasz zapałkę w rękach, a my strzelamy, a później zmieniamy się, jak nie trafimy.
Ja.
Dobra, Bartek?
Nie.
Czemu?
Bo nie.
Nie, bo nie. Jakbym moją matkę słyszał to. Patrz, jak fajnie się zabawa może rozwinąć, jak nie trafisz.
No!
Że nie trafiłem.
Panowie! Chodźcie to zobaczyć, bo nie uwierzycie, no. No nie uwierzycie.
Co znowu? No, co teraz się stało, powiedz mi? Ptak przeleciał i on leży tam nieżywy, a własną piersią zapałkę.
Mi się wydaje, że powinno być <laughs> uznane, no zobacz.
A, to ja też trafiłem.
No nie, nie, nie.
Nie, no tu, zobacz. Widzi to to.
No ale umówiliśmy się.
Odstrzelona jest?
I ma być ostrzelona, przykro mi. Powtóreczka, robimy.
Wszystko przeciwko mnie zawsze, bo co, bo gruby jestem, tak?
Tak. Ja wiem, co ja źle robię.
Strzelasz. Że strzelasz?
<laughs> Nie, nie, ale nie powiem wam, bo wy to wykorzystacie kiedyś.
No i dupa.
Nic. Po prostu nie ma warunków tutaj do strzelania, taka jest prawda, bo organizator, pan Miki, nie zadbał po prostu o organizację zawodów dobro. I taka jest prawda. I ja żądam powtórzenia całej serii.
<laughs> Zobaczymy, jak mi pójdzie, to wtedy będziemy radzić, czy powtarzamy.
Gdzie ja magazynek dałem? Ktoś mi świsnął magazyn, ty.
No nie no, teraz...
Jest! Kurka, rurka.
Trafiłeś?
Elegancko odścielona.
Jeszcze Barbie musi nie trafić i kończymy przyjęcie. No i?
Strukturę molekularną naruszyłeś, ale
No?
tak jak trzymam w napięciu. Remis? Przegrałam? Wygrałam?
Wygrałeś.
Żeby nie było, że jesteśmy gołosłowni.
Come to daddy!
No sam se przyniósł, sam se wygrał.
<laughs> Sam se cele rozstawił, sam se cele zrobił.
Coś mi to przypomina.
Masz. A my idziemy na kawę.
I widzimy się przy samochodzie.
Widzimy się przy aucie.
Posprzątaj, no bo wygrałeś, nie? No to...
Ale tu nie serwują Ale tu kawy nawet nie serwują.
No ale to posprzątaj! No ale to se posprzątaj, no Jezu, no. My idziemy na kawę.
Co za menda jedna. Musiał wygrać oczywiście. To z nim tak zawsze jest. Nie, ja nic nie widzę, nic nie widzę.
No.
Dobra, niech sprząta.
One eternity later.
Gdzie jest Radla i Barbie?
No chyba właśnie odjeżdżają.
Czekajcie! To!
A za oś kto zapłaci? No?